No i niestety widzowie, dziewczyny odwróciły się do was plecami, ale ja zawsze będę do was stał przodem i tym akcentem hej, cześć, witajcie, z tej strony Loki, no i witam was w kolejnym odcinku oczywiście z LEGO Marvel Super Heroes dwa na sto procent. Kontynuujemy tutaj naszą przygodę. W poprzednim odcinku bawiliśmy się tam w średniowieczne klimaty, co nie, byliśmy tam w średniowiecznej Anglii i musieliśmy pomóc tam Black Knightowi czy tam komuś, no i pomogliśmy mu tam z jakimiś rycerzami. Co nie, no i, no i, no i, no i zajebiście, co nie? I tam Kapitan Ameryka, Star-Lord i Doktor Strange tam portalem do jakiegoś kolejnego chyba miejsca się przenieśli. Nie jestem pewien, ale nie jestem, nie jesteśmy pewni jeszcze chyba gdzie, znaczy no, no nie wiemy. W każdym razie, na razie wracamy tutaj do ekipy Spidermana.
Czuję twarzy.
Jakaś baba mówi, że nie, nie czuje twarzy, trudno, jak to się mówi, co nie. Na razie wracamy do ekipy Spidermana, tutaj wraz z She-Hulk i, prawda, Miss Marvel. No i lecimy łapać Kloa, bo tutaj takie teraz kolejna, kolejne zadanie mamy.
Co do... Gdzie jesteśmy?
Hmm, wielki posąg pantery w sercu miasta.
W Wakandzie.
To musi być jakiś zakątek Wakandy.
Więc ten dziwny portal rzucił nas do Wakandy, he? Hej, może spotkamy...
Jedną chwilę! Tam! To Klaw!
No faktycznie, pa drepta sobie tutaj elegancko i wchodzi gdzieś tam do środka, więc musimy go złapać. No i zanim, zanim rozpoczniemy misję, Zanim rozpoczniemy misję fabularną, no to trochę oczywiście znowu czasu minie, ale nieważne, dobra, gonimy go.
Dużo pracy na przodku? A więc i Wakandę zamknęli za taką barierą.
No niestety Wakandy też tutaj, prawda, zamknięcie nie ominęło.
Hej!
Tutaj taka tego typu kwarantanna, można by było powiedzieć, co nie, pandemia tego typu, wszystko pozamykane i nie można z domu wychodzić.
No, to drzwi z tych solidniejszych. Zdołamy je jakoś rozwalić?
Wiesz, jestem silna, ale ogromne wrota z wibranium są silniejsze.
Dobra, ale to akurat chyba dasz radę, co?
O, a ja czekałem na miażdżenie.
Powiem szczerze, że liczyłam na jakieś super sprytne, tajne wejście.
Spokojnie. Co tu się dzieje? O! Mądry jest!
Wybacz, są tylko jakieś komputerowe rzeczy.
Tak jest!
Komputerowe, ha? To może coś wymyślę.
O co tu chodzi, ty? Ja za bardzo mądry nie jestem, ale dobrze, przepraszam was widzowie, że tak się podnieciłem tym, ale ten, yy, ale w poprzedniej części Spider-Man w ogóle mądry nie był, dlatego, dlatego po prostu teraz się tak ucieszyłem, że, że teraz to naprawili i, i teraz Peter może tutaj się swoją inteligencją pochwalić. Ty, ale ja chyba swoją inteligencją się nie pochwalę, bo nie jestem pewien, co my mamy tu. Czemu to nie działa? Eee, hmm. Dobra, poczekaj, idziemy tak i potem...
I potem co? Ej, dosłownie ty, nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. No poczekaj, no rozumiem, że trzeba yy, te niebieskie tutaj, tak wiesz, rozumiesz. O, to leci sobie w tą, potem może sobie polecieć na przykład w tą mańkę, co nie? Tylko że potem to nic mi nie daje, a przynajmniej no niebieskie musi lecieć tędy. No i dobra, niebieskie podłączyliśmy, tylko teraz zielone musimy jakoś podłączyć. A nie wiem, czemu tutaj ten prąd o tędy nie leci, rozumiecie? Tym tutaj środkiem za bardzo. No w sensie, no bo... No nie, no bo kurde, powinien, mam wrażenie, lecieć tym środkiem. O, pa, o tędy! Okej, dobra, ty, pa. Teraz się to łączy i teraz robimy tak i zrobione. Dobra, bo już się bałem, że, na, że się wyłożę na jakiejś zagadce dla dzieci na samym początku odcinka.
No i już. Nieźle!
Może teraz dogonimy Kloa? Chodźcie!
Dobra, no to let's go. Tutaj Miss Marvel jeszcze przed chwilą wspominała, że ten, że, yy, że może spotkamy wiecie kogo, a wiecie kogo, to znaczy Black Panthera, więc może w tej misji też również się pojawi, skoro jesteśmy w Wakandzie i tutaj yy, gonimy jego w sumie chyba Nemezisa, czy coś w tym stylu, nie jestem pewien.
Tak, Kang nowo przybyły oprych. Twierdzi, że porwał Manhattan i dorzucił go do reszty kolekcji zdobyczy z bezmiaru czasu i przestrzeni. Tak, powstało miasto Chronopolis z cytadelą Kanga w samym centrum i podobno istnieje poza czasem. Kang twierdzi też, że ucieczka z Wielkiego Jabłka jest zupełnie niemożliwa.
Hmm.
Ale moje źródła donoszą, że niektóre ziemskie superzbiry już opuściły Manhattan. Weźmy tego nikczemnego Kloła.
Tak przed wojną uciekanie, rozumiecie?
Widziano, jak ta soniczna szuja znika z Manhattanu, zmierzając kto wie dokąd.
<laughs> Trzeba być przygotowanym.
Zapamiętać, opatentować Chronopolis. Będzie kopalnia złota.
O jebany, tutaj na swojej liście tutaj też to zapisuję, no spoko ty. No i dziękuję za informację, Jameson.
Pajęczy zmysł się znów odzywa.
Tak naprawdę.
Coś jest nie tak.
Bo dzięki temu...
Znaczy, poza tym, że dżungla Wakandy jest o kilka przystanków od centrum Manhattanu?
O, no i jest Black Panther. No przynajmniej teraz wiemy, co się dzieje.
Avengers? To ja, Czarna Pantera, władca Wakandy.
Siemano.
Dobrze was widzieć, przyjaciele.
Ty Spider-Manowi to chyba stanął.
E, nie chciałem was wystraszyć.
<laughs> Jezus Maria, ty.
Wystraszyć? Mnie? Nigdy.
No i do ejakulacji chyba doszło przy okazji.
Wybaczcie, że przeszkodzę, ale Klo pewnie przebył już z pół dżungli.
Klaw. I ja również go tropię.
Tu zdołaliśmy dotrzeć. Możesz to otworzyć?
Jak najbardziej.
Jezu, co ty kotkowi zrobiłeś, Boże jedyny! Ja myślałem, że trzeba tylko pomiziać kotka, żeby otworzyć, a to trzeba było go za ogon pociągnąć. Jezus Maria.
Dzięki za ostrzeżenie, mruczek.
No to niezły mruczek. Jaka balanga tutaj się dzieje! Dęsimy, widzowie.
O, no i popsuł zabawę, no. A tak fajnie było. Co to za małpiszon, ty?
Po co Klołowi i jego małpiemu koleżce aż tyle wibranium?
Chodźcie, dowiedzmy się.
No dobra, ty, no to zobaczmy, po co mu tyle wibranium, ty. Let's go. A on tą swoją łapę też ma chyba z wibranium, czy nie? Nie jestem pewien, jak to tam działało w komiksach, tak szczerze. A może i nie z wibranium, nie jestem pewien. Ale ma bardzo fajny, taki typowo komiksowy, prosto z komiksów wygląd, więc akurat spoko.
Jak my się tam dostaniemy?
Że nie wygląda tak jak z M C U.
Drzwi są nie do przebicia, nawet dla mnie.
Niezupełnie. W tych wagonikach są ładunki do wydobywania wibranium. Spokojnie, dadzą radę tym drzwiom.
Czyli wystarczy tylko jeden podepchnąć aż tutaj.
No dobra.
Łatwizna.
Co ja pod kółkiem mogę zrobić?
Owoce największego wysiłku często smakują najlepiej.
Ty, tropić coś mogę. Jak Jack Sparrow normalnie możemy tropić, ty, w, w Piratach z Karaibów. Let's go, dobra, no to budujemy.
Nie do końca wiem, jak tego użyć.
Czy któryś z nas ma laser? No raczej nie, ale dobra, tutaj widzę, musimy coś popchnąć, więc popchnijmy. Już mi się tutaj ta cała estetyka poziomu podoba, bo bardzo fajnie po prostu tutaj, tutaj ten poziom wygląda, nie wiem, te, te kopalnie tutaj przemawiają bardzo mocno do mnie, tak ten, że no podobają mi się w każdym razie. Wy w ogóle zostawcie łapkę w górę, widzowie, bo nie powiedziałem tego na początku tego odcinka. Ale pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i suba i dzwoneczek, jak już dacie tego suba. No i dobra, nie mam bladego pojęcia, co to zrobiło, ale możemy dzięki temu y, zbudować tutaj coś. Prawdopodobnie dzięki temu y, skoczyć tutaj i coś odblokować, jakieś przejście, żeby móc przejść. O, tutaj, o, właśnie ty.
Hej, teraz można po nich przejść.
No.
Tylko uwaga pod nogi. To niezła przepaść.
No dobra.
Zdążysz skończyć książkę, zanim walniesz o dno.
Żeby elektryczność nas tutaj, prawda, nie popieściła. Ja tutaj chciałem tylko jeszcze pieniądze pozbierać. Co nie? I się tutaj wrócić, żeby ten... O kurde, spadłem! No i tyle po pieniądzach, ty!
Czarna Pantera powraca.
<laughs> Black Panther is return! O nie! No dobra, przepraszam. Nie chciałem tego robić jeszcze raz. W każdym razie zbierajmy pieniądze. I teraz w ogóle dopiero teraz zobaczyłem. Tak, oczywiście musiałem stracić życie w pierwszej kolejności, ale yy, ten, zauważyłem, że nie wiem czemu Black Panther ma różowe w ogóle te yy, serduszka. Nie wiem, czym to się charakteryzuje. Jeśli gra nam w żaden sposób, widzowie, tego nie powie, no to wy możecie mi napisać w komentarzach, bo nie jestem pewien. Znaczy nie jestem pewien, no nie mam pojęcia, ty, dlaczego, dlaczego Black Panther akurat ma yy, różowe te, różowe yy, serca i co to mu daje. Tutaj musimy poczarować Strange'em, więc yy, nieważne. Tutaj czy ja to, to jeszcze mogę rozwalić? Mogę to chyba rozwalić, a przynajmniej z tego wytarmosić jeszcze trochę pieniędzy. No i dobra, ty. Porozwalaliśmy tu już chyba wszystko, co się dało, więc możemy na spokojnie sobie przejść tutaj parkurem dalej. Widzę, tutaj She-Hulk potrzebujemy, więc niech ona sobie tu na spokojnie poprzeskakuje. Weźmy sobie ją. Ty, i w ogóle tutaj trzeba jeszcze Spider-Manem trzeba będzie strzelić, tylko potrzebujemy chyba najpierw jeszcze jakiegoś drugiego punktu, żeby to się udało.
Więc, więc na spokojnie. E, no i dobra, tu jakieś kolejne pierdoły dla Ironmana.
Wagonik jest zablokowany. Trzeba to wszystko jakoś sprzątnąć.
Aha, bo ja... Aha.
Spójrzcie wokół. Rozwiązania pojawiają się, gdy otwieramy umysł na możliwości.
Ty, ale się nie da.
Tyle się od ciebie uczę.
Ja pierniczę.
Zrób serię plakatów motywacyjnych.
O, dobry pomysł. No świe-, świe-, świetne tutaj, no te cytaty trzeba jakoś tutaj gdzieś na pewno zapisać, yy, tutaj tego Black Panthera, co nie? Więc, yy, no tak jak Black Panther widzowie powiedział, miejmy otwartą głowę. O, tutaj jest Miss Marvel potrzebna. A, ty, jak tutaj, yy, ten, jak mister Fantastic normalnie w pierwszej części możemy sobie przejść i zebrać, nie mam pojęcia co.
Zbiera mi się ładna kolekcja.
Postać! O proszę, i mamy Superior Spidermana z tego co mi się wydaje. Więc, więc spoko. Tutaj, tutaj secrecik, postać odblokowana, więc, więc spoko. Tutaj jest jakaś ściana do rozwalenia.
Niech mi ktoś pomoże.
O, gdzieś, gdzieś stanęli. Co ty robisz tymi łapami? Ty widzieliście, ile ona klocków rozwaliła, ty? Przez to, że ona ma takie ogromne te łapy. No pa, co ona robi, ty? Trzech typa naraz rozwaliła. A tutaj jest... A, myślałem, że tak się, tak, takie światełka tutaj były, to myślałem, że minikit, ale, ale jednak nie. Tutaj jest coś w ogóle do przeskoczenia i tutaj są jakieś pantery!
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
No i spadłem. Ale nie straciłem yy, tego pieniędzy, więc miło. Dobra, pozrzucałem tutaj kolegów, ale nie szkodzi. No i znowu Doktor Strange potrzebny, więc chyba niestety musimy się obejść smakiem. W każdym razie niech oni tutaj yy, mi powrócą tutaj na, na, na te właściwe tory. Głową w ogóle rozwaliła ścianę grubo. O i pa, ja chcę zobaczyć, jak ona to robi. Aha, to nie jest elektryczność, ty. Ona się pomniejsza i do mechanizmów wlatuje, ty. Znajdź drogę do przełącznika, przedostając się przez labirynt. Aby to zrobić, koniecznie, e, konieczne może być obrócenie go za pomocą L jeden oraz R jeden w celu otwarcia nowych przejść. Okej. No to zobaczmy, jak ten labirynt wygląda. O Jezu. Ty, tu pieniądze też są, zajebiście. I tu jakaś elektryczność działa, ty, i trochę się tego boję. Ale no dobra. Poczekaj, możemy sobie obracać, e, gdybyśmy chcieli tym, e, tą całą, tym całym mechanizmem. O, w ten sposób widzę, że monety też się tutaj przemieszczają, to akurat słabo, ale nie szkodzi. A tutaj przejścia nie ma chyba. A, bo to się otwiera jak ten, to się otwiera jak przekręcimy sobie to. No dobra, i teraz znowu trzeba przekręcić, póki elektryczności nie ma. Szybko! Ała! No i poraziło mnie to, ale na szczęście nic nam się chyba nie stało. I mamy dźwignię. I elegancko. Tam jednej monetki w ogóle nie zebrałem, nie wiem czemu, nie wiem w sumie jak, ale okej. Udało się w każdym razie. No dobra, czyli to nie było jakieś takie gówno, które trzeba prądem zasilić, tylko, tylko to trzeba było, nie wiem, jakoś zhakować albo coś w tym stylu.
Miss Marvel, więc dobra, mamy tutaj, e, mamy tutaj też, prawda, windę, to jest chyba winda, nie jestem pewien, e, ale mamy tutaj też, też coś u góry. Oj, co się dzieje? Skrzynka jakaś nam tutaj zlatuje, spoko. E, halo, dobrze, ała! No nie udało się, <laughs> za późno kliknąłem i, i Spider-Man został rozklockowany, nie szkodzi. Dobra, mamy tutaj coś znowu do hakowania. Więc e, tutaj, prawda, znowu e, Spider-Man może się e, popisać, prawda, swoją tutaj jakże piękną inteligencją i bardzo to doceniam, że Spider-Man w końcu jest tutaj inteligentny w tej grze. Opuść dźwig e, wstecz. Aha, okej, dobra, czyli musimy po prostu tutaj te skrzynie prawdopodobnie z wibranium w środku e, zabrać stąd, tak? No dobra, no to opuść, halo, tylko ja to muszę trzymać chyba, o. Dzień dobry.
Wow, co za wypasiona technologia!
Tak.
No i dobra, ty.
Dzięki wibranium, które wydobywamy, mocno wyprzedziła te z waszego świata.
Tyle chyba.
Niesamowite!
No tyle to wiem, ty.
Da się tu do was przyjechać na kolonię czy coś?
Na kolonie? Ej, zajebiste by to było, wyobrażacie sobie, że wasza ten, że wasza normalnie klasa, klasa w szkole robi ten, yy, robi wycieczkę do Wakandy, tako po prostu, nie? I, i możecie sobie w Wakandzie, a bo my tego, ten wagonik, to my musimy do tej windy władować, okej, dobra. E, no i to, to nie no, ale zajebista by była taka ta, zajebista by była taka, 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 taka wycieczka szko- szkolna normalnie. Nie wiem, u nas w klasie za bardzo, za bardzo wycieczek szkolnych nie robią, bo, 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 bo w dupie to mają, nie wiem. I ostatni raz na wycieczce szkolnej to byliśmy chyba w pierwszej klasie liceum.
Przydałby mi się teraz superbohater.
W pierwszej klasie liceum yy, do Warszawy pojechaliśmy, nie? I chodziliśmy sobie po łazienkach. Zajebiście, nie? Mega, mega zajebisty, mega zajebisty wyjazd. Tutaj wycieczkowy to był w każdym razie, co nie? Dobrze, tam są jakieś ziuty, które tutaj yy, pracują. Tania siła robocza, tak jest, ale jedna, ty, nawet nie jedna.
Czyli brakujące kawałki torów są w tym?
Stopione wibranium. Ostrożnie, jest równie zabójcze, co bezcenne.
Hej, całkiem jak ja.
Czarnoskóre osoby tam pracują.
Rozejrzyjmy się. Na pewno da się to jakoś sprzątnąć.
Oj, a ten sobie strzelił w łeb siecią. Dobra, nieważne. Czy tutaj to jest, co to jest? A nie, tutaj jest drabina, patrz. Tylko tutaj też są pieniądze. A, pa, pa, patrz, czyk, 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 czyk. Tylko daj mi Black Panthera.
Niech mi ktoś pomoże.
O, pa, i on tutaj parkour uprawia i normalnie pieniądze sobie tutaj po drodze zbiera, spoko.
Chyba komuś tu jest śpieszno na bolesną lekcję.
Dobra. Co? Ała! Ty, bo tutaj przeciwnicy nas atakują. Jak go wywaliłem, człowieku! Ale on pancze tutaj sprzedaje. Pa, co on robi, ty? Black Panther to jest po prostu maszyna. Maszyna, niezła maszyna.
Wybacz, że ci tak wszystko niszczymy.
Co?
Bez obaw. Czasem, by iść naprzód, trzeba...
Da się to pociąć? Da się.
Trochę się cofnąć?
Da się tu wejść?
Chciałem powiedzieć, wszystko zniszczyć.
A, czekaj, czekaj, bo tu Miss Marvel trzeba się pomniejszyć, dokładnie. I o, i teraz pstryknąć to, co mieliśmy pstryknąć, dobra. Spoko.
I co to zrobiło dokładnie? A, tutaj ostudziliśmy temperament tych, tych wywiewów, nie wiem, bo tutaj się y, żelazo wylało, to znaczy to nie żelazo, tylko wibranium, ale nieważne.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Naciskając kółko, żeby zmniejszać swój rozmiar, no a ty, dobra, ale no ja to wiem. <laughs> Spokojnie, dobra, niech ona sobie, może sobie zostać mała, czemu nie? Co mnie to w sumie obchodzi, czy ona będzie mała, czy nie. Tego na razie tutaj nie popchamy. A i tak wygląda to gówno, co trzeba zasilić torem, patrz. Tylko my w dalszym ciągu nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo o, kooperacja z tym! No, no i się nie udało, to ja chciałem kooperację zrobić. Ty, swoją drogą, yy, to są jakieś ziutki z palnikami w ogóle. No dobra. Skoro tak, tylko to tam lepiej nie podchodzić, ale chciałbym mimo wszystko tutaj rzeczy porozwalać, żeby pieniądze tutaj dostać i tutaj jest monetka. Okej, dobra. Na szczęście oni mi zbyt dużej krzywdy nie robią. Ty, taczkę możemy normalnie... O, czekaj, bo pieniądze. <laughs> Czekaj, bo pieniądze też są ważne. Ty, pa! Ale zajebiste! Pa, normalnie możemy robić jak mój sąsiad czasami. <laughs> Normalnie tak sobie wierci, tylko nie tym, tylko nie młotem pneumatycznym, albo tym, albo yy, udarowym. Nie wiem, jaki to jest ten młot, nie, nie znam się na młotach. Ale w każdym razie możemy się młotem pobawić. On niby się bawi, mój sąsiad, wiertarką, ale ja coś mu kurwa nie wierzę i jestem czasami prawie pewien, że on właśnie takim młotem napierdziela. W każdym razie pajak zapierdzielamy z taczką, człowieku! Formuła jeden, to mi się podoba, ty, ale zajebiste. Ej, tutaj jest w ogóle minikit schowany, tylko nie mam pojęcia, jak ja miałbym go niby... Ty, no nie mam pojęcia. Ty, on strzela jakimś gównem jeszcze, jakimiś nożami jeszcze rzuca. A to może trzeba rzucić nożami w nich. O, pa, i teraz ich załatwiliśmy. Elegancko, dobra, yy, tylko weź mu napierdziel tutaj, spo, spuść mu łomot, proste.
Hmm. Nie do końca wiem, jak tego użyć.
Nie Spidermanowi! No, poczekaj, strzelaj w niego, ty. No poczekaj, no Boże, bo on nie chce strzelać, ty, poczekaj. Znaczy rzucać. Pyk nożem go. Dobra, no i teraz trzeba mu najebać elegancko. No i dobra, yy, powstrzymani tutaj koledzy. A jak my... A, to teraz możemy popchać to po prostu, bo, bo tory już są tutaj odblokowane. Czy my mamy coś tu jeszcze do zniszczenia? No niby jakieś jeszcze pierdoły tutaj leżą. Połowa paska y, True Believersa zdobyta. No dobra, ja tu jeszcze bym się rozejrzał troszeczkę za pieniędzmi. Ty, tam chyba pominąłem w ogóle coś do rozwalenia. Daj mi Spidermana, bo on tutaj... Ty, tu pieniądze są w powietrzu. O, elegancko, dobra, zebrane. I tutaj chyba mieliśmy jeszcze coś do rozwalania. Tutaj potrzebujemy, a nie, tutaj potrzebujemy po prostu miny tego, miny Star-Lorda i nie, nie da się tutaj niestety nic rozwalić. Szkoda, szkoda. Dobra, no to co? Rozwalamy tą jeszcze jedną skrzynkę, bo ona wygląda na, yy, do zniszczenia, co nie?
No i pchamy to po prostu najzwyczajniej w świecie. Co nie? Miss Marvel tam dalej jest yy, malutka. A my pchamy dalej ten, ten, ten wózek, żeby przejść dalej najzwyczajniej w świecie. Halo, proszę to otworzyć. Halo, małpa zaatakowała! No i znowu nie zdodżowałem, cholera. No dobra, ty. No to bić ją szybko sieciami w nią, nie w taczkę. Ty, co on zrobił?
To o co chodzi z tym gościem gorylem?
No małpa.
Nazywa się M'Baku, choć woli by go zwać Man-Ape.
Mbaku.
Od zawsze pragnął zdobyć tron Wakandy.
Man Ape.
Ale czemu wygląda jak wygląda?
Zdobył swe moce, zabijając rzadkiego białego goryla i kąpiąc się w...
Cofam pytanie.
<laughs> Jezus Maria, boję się, boję się, boję się usłyszeć, w czym on się niby kąpał. Czy w jakiś tutaj jego wydzieli. No dobra, może nie, może ja też lepiej nie będę próbował się domyślać, ale w każdym razie jedno i drugie i jego imię jest <laughs> naprawdę zajebiste. Boże jedyny. Ojej, dobra, halo, wysadzamy tutaj wszystko w pizdu i idziemy dalej. Dzień dobry. Co to za ekipa? Ale wydarła mordę. Co to są ty za ziomki tam obok niego? O, no i She-Hulk nie mamy. Pomocy. Tragedia. Ty, tam jest jakiś... Jakiś Iron Man zielony. Ale biegnie i go małpa zatrzymała.
Man-Ape. Właśnie wyczuwałem tę wyjątkową woń.
No, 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 no to, no to chłop musi nieźle kurwić, ty.
Jesteś ledwie cieniem swojego ojca, T'Challo, a skończysz dokładnie jak on.
Mówisz? O Jezu! Dobra!
Przesadna pewność siebie w końcu cię zgubi, M'Baku.
Najebać mu, szybko! Jakieś tutaj... Co ja zrobiłem? Przyciągnąłem przeciwnika w ogóle.
Man-Ape! I żadna to przesada znać swą siłę.
Ała. Poczekaj. Bo ja tutaj za fraki trzymam chłopa, a nie chciałem. Ty, co ja robię? A mogę nim rzucić? Mogę nim rzucić! I chyba nie trafiłem w tą małpę, ale nie szkodzi. Dobra. Poczekaj, bo ja tak go klepię tutaj, bo my mamy specjalną arenę do walki z bossem. Wszystko jasne. Co on za bączki kręci? Co jest? Widzicie to? Chłop ma naprawdę jakieś supermoce małpy. Ała, dobra, poczekaj. Oj, zakręciło mu się w głowie, fajnie wiedzieć. Ty, nie mogę latać. A tam jest ta, a tam jest y, puszka do zebrania, a ja nie mogę latać, pa. Na głupi ryj się wy wywalam, ty, jak chcę tutaj na sieci się bujać, ale dno totalne. Dobra, poczekaj. Poczekaj, panie małpo. Poczekaj, panie małpo, Jezu, jak muzyka napierdziela, ale mam nadzieję, że wy nie macie jej aż tak głośno, że, że mnie nie zagłusza w każdym razie. Ja chcę tutaj jeszcze sobie porozwalać, porozwalać te wszystkie tutaj dookoła skrzynki dla pieniędzy, bo już coraz bliżej mamy, prawda, True Believersa. A smutno mi będzie, jeśli zakończymy ten kolejny poziom bez, bez właśnie tutaj prawdziwego wyznawcy na koncie. Więc dobra, tutaj jakiś wpierdziel oczywiście od małpy czasami może się pojawić, no ale dobra, nie widzę już tutaj nic więcej do rozwalenia, chyba że jeszcze to możemy rozwalić, ale chyba, chyba nie, dobra, no to dawaj mi Black Panthera, niech jemu się zakręci w głowie, ała! No i teraz, ty co, ujeżdżam go, ale faza, dobra, no to klepiemy go po łbie, ty, pa. Jaki wpierdziel chłop dostaje, ile życia stracił, let's go!
No dobra, i to mi się podoba. W ogóle bardzo śmieszną animację chodzenia ma ten Black Panther, ale w sumie Spider-Man ma jeszcze śmieszniejszą, chociaż w sumie nie za bardzo. Black Panther wygląda, jakby się garbił cały czas.
A, twe bezcenne wibranium.
Oj, lawa!
Tak oto czym żyłeś, w tym umrzesz.
Wow!
Mówisz?
Ruchy, ruchy, szybko! To wszystko pali bardziej niż kebab na ostro.
Chłop nas chce utopić wibranium!
Wolałem czasy łotrów bez wielkich machin śmierci.
Ale to nie jest wielka machina śmierci, tylko to jest normalnie jakiś kocioł do przetapiania metalu, człowieku. O Jezu. Więc nie wiem, taki mądry niby, a taki głupi Spider-Man. Dobra, poczekaj, bo tu jest znowu bardzo dużo przeciwników, więc trzeba się ich pozbyć, tylko przy okazji przydałoby się nie stracić też swoich cennych różowych serduszek. Bo jeśli to się stanie, to będzie słabo. Jakieś tutaj eleganckie wykończenie możemy zastosować na przeciwniku. Pa, jakie akrobacje piękne. Ten tutaj był w ogóle spętany tym. Spętany był siecią elegancko. Małpa się znowu kręci. No i, no i czekamy, aż mu się w głowie zakręci i wtedy znowu będziemy go ujeżdżać. Let's go! Proste, że tak, ty. Jestem ciekawy, czy tylko Black Panther tak potrafi, w sensie jego ujeżdżać, ale pewnie innymi postaciami też jesteśmy w stanie to zrobić.
Tylko na tyle was stać?
Dobra, mało życia mu zostało.
A liczyłem na wyzwanie.
Ty, dobra, poczekaj, bo ona z tymi wielkimi łapami, to pa, co ona tutaj
To spróbuj rzucić okiem w lustro i nie parsknąć śmiechem.
Zobaczmy, czyś równie zwinny, jak bezczelny.
zrobi. No dobra, ty, kto, kto tu jest niby bezczelny? Bezczelne zachowanie, ała. Bezczelne zachowanie to jest wyle, wyle, wylewanie lawy na nas generalnie. To można by było yy, pod, pod, pod... O, ty, ona też tak potrafi jak ten.
Głupcy! To koniec rządów Pantery!
Ona też potrafi yy, lewitować. Znaczy nie lewitować, tylko...
Nastały czasy rządów goryla! Kang obiecał mi tron Wakandy!
Dobra, zamknij japę tym gorylem. <laughs> Dobra, poczekaj.
Wakanda nie ulegnie ani tobie, ani Kangowi.
Co ja robię? Nie wiem, co ja mu zrobiłem. W każdym razie bijemy!
Nie dopóki oddycha.
A więc przestaniesz.
Jakieś kooperacje tutaj z Black Pantherem. Patrz, co zrobiliśmy.
To już koniec, Black.
Mam wrażenie, że Jezus Maria, ta kamera to odpierdziela dziwne wiksy, ale dobra, pajak tutaj wszystkich
Ale twój, T'Challo!
Eee, my też tu jesteśmy.
napierdzielamy. Let's go.
Dopadnę was!
<clears throat> Cały czas dialogi, ty, dajcie mi coś powiedzieć. O, już mu się kręci w głowie zara. Ca- ja nie dokończyłem tego, że bezczelnym zachowaniem jest wylewanie lawy na nas chyba, czy coś w tym stylu yy, przez tą małpę, ale dobra, no nieważne. To już było dawno i nieprawda. No czy ty, czy ty już możesz ci się zakręcić w głowie, bo ty jakiś wytrzymalszy bardziej jesteś. No i pa, ujeżdżamy teraz babą. Babą i klepiemy po ryju, tylko nie wiem czemu nie dużymi łapami, ale nie szkodzi. Dostał w pierdziel. Pa, i kooperacja, no i małpy nie ma, let's go. Biegniemy zatem dalej. A co się stało z She-Hulk, przepraszam? Wózek ją zabrał i do widzenia, ty, a my ją olaliśmy dosłownie. <laughs> Halo. O, pa.
Po raz ostatni bezcześcisz tę ziemię swoją obecnością.
Ty, co jest?
Pomszczę los swojego ojca!
A, więc Kicia żyje!
<laughs>
Niestety, choć chętnie bym pogawędził, mam sprawy niecierpiące zwłoki. Czas na A, kotki dwa.
No ja, kotki dwa chłop będzie śpiewał, ty.
Uśpi nas, o nie! Kołysankę nam zagra. Oj. <laughs> I jeszcze...
O, o, odejdź! Dzięki za cierpliwość.
Boże jedyny, jeszcze dubstep tam poleciał. Ty, ale co to za ekipa tam jest, ty?
A teraz czas na crescendo!
Ojoj. Ale szczela! Ale tło z Lego w ogóle fajne było.
O, to się nazywa boombox.
Wszystko okej?
Ale żarcik.
Wybaczcie, druhowie.
Fajny.
Bezmyślny błąd. Prędko, póki ślady są świeże.
No dobra, no to oni tutaj też śledzą, śle, śle, śledzimy ich dalej w każdym razie i to pewnie jest koniec poziomu i tutaj znowu nasi bohaterowie kończą, ko-, kończy się wszystko ich zdziwionymi minami. No dobrze, no to co? Poziom e, małpie figle ukończony, let's go. Ja tak chyba nawet nazwę odcinek, bo nawet spoko, nawet spoko tytuł, żeby taki dać, prawda, pod tym, pod tym filmem, co nie? No i się nie udało, Jezus Maria, True Believersa! No przecież nie wytrzymam. <laughs> No nie, ale przysięgam widzowie, nie dało się. Jak w poprzednim odcinku była dobra forma, opa, nawet małpę dostaliśmy. Jeszcze tutaj yy, tego yy, postać, no, no wiecie, dostaliśmy jeszcze, jak to się nazywa, Superior Spidermana, ale no kurde, porównując do poprzedniego odcinka, jak tam normalnie chyba pięć mini-kitów zebraliśmy nawet, co nie, True Believersa, a, a tutaj, a tutaj dupa, ty, tragedia, no ale dobra, ty, zobaczmy, co zatem będzie dalej, o, sieman, dobrze, ajajaj, no, o, no i spotkali się wszyscy.
Widzieliście Kloła i resztę?
Nie, dopiero dotarliśmy.
Imperium Hydry. Wszystko, co nie tak z galaktyką, znajdziecie właśnie tutaj.
Aha, ojoj, ojoj!
Lepiej się nie wychylać. Nie chcemy wzbudzać podejrzeń.
Ty, ale tamta scena z tymi wózkami to była trochę kontrowersyjna.
Mogą istnieć myriady portali łączących punkty czasoprzestrzeni.
Poszukajmy powrotnego na Manhattan.
Wszyscy tutaj są z hydry, trzeba, trzeba cicho tutaj być.
Trzeba śpieszyć za Klołem i znaleźć wibranium. Kang musi go potrzebować.
Oj. Opa.
Hej, to Klo!
Wszyscy na, na nas z podbyka patrzą.
Pantera, Star-Lord i ja udamy się na ten statek. Reszta powinna wracać, jeśli się da.
Dobra, ale ile można jeden żart kręcić, ty, człowieku? Spokojnie, bo to już z trzy razy chyba, albo cztery.
No dobra, to lećmy tam i dorwijmy frajera.
Łatwo ci to mówić.
Dorwijmy frajera.
Nie każdy ma plecak odrzutowy.
To fakt, ale zawsze można wezwać Quinjeta. O ile tutaj to też działa.
E, no nie jestem pewien, czy w jakimś innym wymiarze to by zadziałało. W każdym razie wystarczy, że jedna postać e, tego e, sobie tam poleci i wszyscy tam dotrą, więc e, nieważne. Będąc w Chronopolis, naciśnij i przytrzymaj trójkąt, a następnie użyj kwadrat, żeby otworzyć siatkę pojazdów. Możesz dowolnie umieścić wybrany pojazd, gdy tylko kursor jest zielony. Co ty gadasz, że mogę sobie tak dowolnie stawiać te?
Yy, I teraz, o, bo mamy tutaj wszystkie postacie i teraz... O, i teraz mamy ten, y, normalnie, pa, nawet pług śnieżny, pługiem śnieżnym możemy tutaj się poruszać, ale ja, widzowie, wezmę, wezwę taksówkę, <laughs> proste, że tak. I tym akcentem, widzowie, będziemy się już y, z wami żegnać. Ty, co to w ogóle za światło tutaj z hydry wzięte? No dobra, tam gdzieś u góry jest następna misja pewnie właśnie na tym sterowcu, do którego sobie polecimy, no najzwyczajniej w świecie raczej Star- Star-Lordem, bo nasza taksówka raczej nie poleci. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek, widzowie, wam się podobał. Mam nadzieję, że forma, jeśli chodzi o True Believersy, w następnych odcinkach będzie lepsza, ale no póki nie będziemy mieć przynajmniej mnożnika razy dwa, myślę, że trochę będzie ciężko. No ale co, w każdym razie bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie, oceniajcie.
Klaw się zaszył w tym wielkim balonie, tak? To może za nim idźmy.
Ale ja pakoniu, dobrze, ja się tutaj żegnam, więc daj mi się pożegnać. I mi przerwał tego pożegnanie i nie wiem, na czym skończyłem. W każdym razie komentujcie, subujcie, oceniajcie, do usłyszenia, trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć widzowie.